Koniec wakacji, wracamy do ścigania, a wracamy razem z Grand Prix Holandii. Zapraszam na zapowiedź tego weekendu. Wyjątkowo przerwa wakacyjna, myślę, że wszystkim nam się trochę dłużyła, dlatego że ten sezon jest niesamowicie ekscytujący, więc z niecierpliwością oczekiwaliśmy tego tygodnia, w którym już będziemy odliczać dni do rozpoczęcia kolejnego Grand Prix. A ten weekend może być wyjątkowo ciekawy w kontekście tego wszystkiego, co dzieje się w tym momencie w Formule 1, dlatego że jedziemy do Holandii, jedziemy na Zandvoort, na tor, na którym do tej pory, odkąd Holandia wróciła do kalendarza Formuły 1, wygrywał tylko Max Verstappen. I wygrywał nie jedynie w trakcie niedzielnej rywalizacji, jak szalona ona by nie była, bo przypominam to, co działo się w zeszłorocznym Grand Prix Holandii. Można to sobie odwinąć chociażby na oficjalnym kanale Formuły 1, tam są takie skróty. Ale Max Verstappen wygrywał także we wszystkich kwalifikacjach, które do tej pory były przeprowadzone na Zandvoort, a więc jest to bardzo dużym znakiem zapytania, czy w kontekście tego wszystkiego, co dzieje się obecnie w sporcie, w kontekście tego, w jakiej formie jest i sam Max, i sam Red Bull, czy ta dominacja, jeżeli chodzi o ten holenderski obiekt, o domowy tor Maxa, czy będzie podtrzymana, czy może jednak ktoś będzie w stanie odebrać Maxowi tą chwałę na jego własnej ziemi. Jestem ciekawy, jak wy obstawiacie przed rozpoczęciem tego weekendu, więc napiszcie w komentarzach, czy uważacie, że Max Verstappen podtrzyma tą hegemonię na holenderskiej ziemi, czy jednak kto inny zwycięży w trakcie tego weekendu. A oczywiście, skoro zastanawiamy się, kto zwycięży w trakcie Grand Prix Holandii, no to warto w ogóle pomyśleć o tym, w jakiej formie są rywale Red Bulla, którzy walczą jeszcze o mistrzostwo w trakcie tego sezonu. Naturalnym kandydatem jest McLaren i pytanie, jak sam McLaren jest przygotowany do tej drugiej części sezonu, do tej niepełnej drugiej połowy, bo zostało nam 10 wyścigów do końca tego sezonu i Holandia będzie już takim kolejnym zresztą ważnym wyznacznikiem formy brytyjskiej ekipy. Z jednej strony warto się zastanowić, czy McLaren przez ten okres kilku tygodni dojrzał myślami do tego, żeby postawić na jednego kierowcę, bo realnie przecież Lando Norris cały czas ma szansę na to, żeby zagrozić także w mistrzostwach indywidualnych Maxowi Verstappenowi, więc tutaj ta walka wciąż nie jest zakończona, no ale przede wszystkim muszą walczyć o mistrzostwo w klasyfikacji generalnej konstruktorów. I to jest ważne, żeby po pierwsze wyeliminować wszystkie błędy i dowozić cały czas solidne punkty do mety, żeby to mistrzostwo zdobyć, bo to jest taki bardzo realny i osiągalny dla nich cel. No ale jeżeli jest taka szansa, a przecież ta szansa leży w zasadzie w tym momencie na stole, no to powinni również postawić na Lando Norrisa i powinni zrobić wszystko, co w ich mocy, żeby zagrozić Verstappenowi i żeby odrobić te 78 punktów straty, które Lando ma w tej chwili do Maxa.
A za tym idzie kolejny wątek, skoro już jesteśmy w samym McLarenie. Jak sam Lando Norris przepracował tą przerwę wakacyjną, bo teoretycznie wszyscy oczywiście mieli za zadanie odpoczywać i to na pewno robili, bo w końcu to jest lato, to są wakacje i po to jest ta przerwa, żeby każdy mógł złapać trochę oddechu. Ale Lando zdaje się, że potrzebował w szczególności złapać trochę powietrza i przemyśleć, co działo się do tej pory i w tym sezonie, i w ogóle w jego karierze, bo wiele demonów gdzieś tam cały czas krążyło po jego głowie. Dopóki nie wygrał w Miami, to cały czas wypominano mu Rosję, a jak w tym Miami wygrał, to w sumie nadal wypominają mu niektórzy to, że a no to przecież już od Rosji było wiadomo, że Lando brakuje tego, no tej kropki na D, tego pokazania, że w momencie kryzysowym, że w momencie, w którym ma szansę zawalczyć, czy to o zwycięstwo, czy tak jak w tym roku, nawet o mistrzostwo, no to nie dowozi, to popełnia błędy, popełnia błędy takie jak w Hiszpanii na starcie, gdzie zwoził Maxa i w rezultacie spadł na trzecie miejsce, błędy takie jak w Austrii, gdy doszło do kontaktu między nim a Maxem, czy błędy takie jak ostatnio w Belgii, gdy wypadł z toru i stracił na tym bardzo dużo czasu. To wszystko bez wątpienia siedzi gdzieś w głowie Lando Norrisa i on sam musi rozstrzygnąć, co tak naprawdę blokowało go przed osiąganiem sukcesów, bo prędkości nikt, myślę, że dzisiaj już mu nie odmówi. Udowadniał to nieraz, że jest bardzo szybkim kierowcą, ale miał też dużo swoich problemów, zwłaszcza jeżeli chodzi o to, co działo się w trakcie wyścigów. Holandia też może być dla nas swego rodzaju podpowiedzią, w jakiej formie Lando Norris wkracza w tą drugą część sezonu. A jeżeli chodzi o Red Bulla, to ciekawy jest nie tylko sam Max Verstappen i to, czy będzie w stanie znowu pojechać na 200% swoich możliwości i obronić tytuły mistrzowskie dla Red Bulla i dla siebie samego, ale też jeżeli chodzi w ogóle o konstrukcję całej ekipy, dlatego że zaraz po Grand Prix Belgii, nie wiem czy jeszcze o tym pamiętacie, ale zostało potwierdzone, że Sergio Perez zostaje z Red Bullem po przerwie wakacyjnej, że nic się nie zmieni w szeregach tej ekipy, no co też niesie za sobą pewne konsekwencje, bo brak żadnych ruchów już na tym etapie oznacza, że w Vicarbie też raczej do końca sezonu nie powinno się nic zmieniać, choć do tego oczywiście się nigdy nie przywiązujemy, bo w Red Bullu potrafią nas zaskoczyć swoimi decyzjami, ale jesteśmy w takim stanie, w którym tak, Perez dojeżdża do końca sezonu i zobaczymy co dalej, bo zobaczymy, jak sobie będzie radził jeszcze przez te najbliższe 10 wyścigów i czy obroni swoją formą uzasadnienie tego, że jeździ nadal w tej mistrzowskiej ekipie. Pytanie, co dalej z Danielem Ricciardo? Czy on nadal jest opcją dla Red Bulla? No, w momencie, w którym nie doszło do tej oczywistej, zdawało się jeszcze niedawno, zamiany, jaką miał być Daniel za Sergio w głównym składzie Red Bulla, to zdaje się, że przyszłość Daniela także stoi już pod dużym znakiem zapytania, jeżeli chodzi o jego związek z Red Bullem. On sam mówił, że chciałby skończyć w rodzinie Red Bulla swoją karierę, ale kierowcy mówią różne rzeczy, dopóki nie zostaną Postawieni w sytuacjach dla nich często niekomfortowych czy też niewygodnych. Więc jeżeli nie Red Bull, to czy Daniel będzie szukał jeszcze dla siebie miejsca w przyszłym sezonie? Czy być może po prostu zostanie w rodzinie Red Bulla i tam do żadnych zmian nie dojdzie? Co byłoby o tyle zaskakujące, że we wrześniu mamy się dowiedzieć, co się będzie działo z Liamem Lawsonem. Lawsonem, który właśnie tutaj w Holandii rok temu pokazał się z tej najlepszej możliwej strony i sprawił, że wszyscy o nim mówimy, że wszyscy o nim myślimy i że wszyscy chcielibyśmy zobaczyć go już jako regularnego kierowcę Formuły 1, bo to tutaj zastępował Daniela Ricciardo, gdy ten złamał sobie rękę w trakcie treningu. Zatem ten House of Cards, czy też sukcesja, jeżeli chodzi o to, co dzieje się w rodzinie Red Bulla, cały czas będzie trwać, pomimo że do żadnych zmian nie doszło. No ale skoro do zmian nie doszło, to pojawiają się kolejne pytania i wątpliwości co do tego, jak ta ekipa będzie wyglądała, przynajmniej jeżeli chodzi o skład kierowców, bo organizacyjnie też oczywiście wiele zaczęło się zmieniać, począwszy od tego, że odszedł, że raczej potwierdził swoje odejście Adrian Newey. A na koniec myślami jestem już całkowicie w trakcie tego najbliższego weekendu, dlatego że ściganie na Zandvoort bywa różne. Sam obiekt dosyć krótki, ledwo ponad 4 km ma nitka tego toru. Jest położona bardzo blisko linii brzegowej, więc wiatr odgrywa tam bardzo ważną rolę, jeżeli chodzi o to, jak będą skonfigurowane samochody, jak będą się zachowywały w różnych warunkach. A jeżeli chodzi o same warunki atmosferyczne, to tutaj też może dużo się dziać, dlatego że w tym momencie, w poniedziałek, gdy sprawdzamy prognozę pogody właśnie dla Zandvoort, to okazuje się, że może wiać, że może padać, ale też słoneczko gdzieś może się przebijać zza chmur. Gdyby miała się powtórzyć taka sytuacja, jaką mieliśmy rok temu, że przeszła wielka, wielka nawałnica nad torem, to w sytuacji, w jakiej obecnie się znajdujemy, gdy są tak niewielkie różnice pomiędzy poszczególnymi ekipami i rywalizacja jest tak niesamowicie zacięta, to ten wyścig może być niesamowicie dobry. Bo umówmy się, jeżeli chodzi o samą nitkę toru, ona jest niesamowita do jazdy, ona jest niesamowita dla kierowców. To musi być fantastyczne jeździć po tym torze. Ja sam w iRacing kocham po prostu ten tor i jeżdżenie po tych wzniesieniach, spadkach, po pochyłych zakrętach. Ten niesamowity wjazd na prostą, który jest tak mocno przekrzywiony, no to jest cudowne, jeżeli chodzi o samą jazdę. Ale jeżeli chodzi o widowisko, a z tym niestety bywa różnie. Ale miejmy nadzieję, że przy tak wyrównanej stawce możemy być pozytywnie zaskoczeni w trakcie tego nadchodzącego Grand Prix, nawet jeżeli pogoda będzie stabilna. Za to trzymamy kciuki, oby ten powrót z wakacji był naprawdę potężny i zachęcił nas tylko do tego, żeby czekać na kolejne i kolejne rundy, które są oczywiście przed nami. Sporo jeszcze ścigania w tym roku.
Więc oby ta walka trwała do samego końca i oby ci, którzy mogą jeszcze gonić, niech namieszają nam w trakcie tego sezonu i niech to się dzieje już od najbliższego Grand Prix, które oczywiście w całości w Viaplay. Dzięki za dzisiaj, widzimy się niebawem.